Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Bednar T V. Jak wszyscy pewnie jesteście ciekawi, co się znajduje w tym żółtym wiadereczku. A otóż jest tutaj nowy nabytek. Oczywiście robimy aklimatyzację ryb. Mamy tutaj dwie paletki Red Turquoise. Jest to oczywiście parka. Tutaj wrzuciliśmy na powietrzanie, żeby, żeby się nam czasem rybki nie przydusiły w tym wiaderku. Ja taki zabieg oczywiście robię trzy godziny. Tutaj jak widzimy, nam się skrapla woda, która jest pobierana z akwarium, w którym będą pływać paletki. Także tak wygląda u mnie cały zabieg. Kto się zna na tych rybach, to wie, jak to się robi, żeby, żeby te rybki nie pozdychały, nie dostały jakiegoś szoku i tak dalej. Jest to woda oczywiście dość miękka. Woda w tym akwarium oczywiście była filtrowana przez cztery doby. Temperatura w wiaderku jest ok, więc nie muszę tutaj stosować żadnej grzałki jak na razie.
Jak każdy wie, rybki się troszkę stresują, więc mają troszkę inne kolorki, ale z paletkami już tak jest. Jeśli filmik się podobał, daj oczywiście łapkę w górę, komentarzyk, dzwoneczek, jeśli chcesz oglądać kolejne materiały. Jeśli nie subskrybujesz kanału, oczywiście możesz zrobić to w każdej chwili. W kolejnym odcinku zapraszam na film oczywiście o Malawi. Będziemy zarybiać ten zbiornik czterystulitrowy. Czas najwyższy. I to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.